Witamy po gali MMA Attack 3. Jest z nami Tymek Świątek. Cześć, Tymoteusz.
Witam, witam bardzo. <laughs> Ucieszony jak po walce, jak zawsze po walce ucieszony.
No mimo, że przegrana, powiedz dlaczego? Dlaczego przegrałeś tę walkę?
Dlaczego przegrałem? Obwiniam tylko siebie, bo po prostu, no nie, że nie słuchałem, ale przygotowałem się militarnie w stójce. Strasznie podciągnąłem stójkę, praca z Łukaszem Pyrkiem mi bardzo pomogła. Muay Thai, z Maćkiem Kaczówką też takie techniki stójkowe. Oczywiście ucieczka w parterze, ale Marcin Lasota okazał się dużo lepszy technicznie w parterze i mnie obalał po prostu obalaniami i stabilizacją pozycji mnie trzymał. Poza tym no waga, jednak widać było, że krępy duży, ciężko mi było uciekać z tych pozycji, no ale no przegrałem, nie robię żadnych scen, odwoływań, no pogratulowałem mu, nie jestem żadny sfochowany, obrażony na świat. Po prostu wszyscy zobaczyli moją pierwszą porażkę w życiu, ale nie wyglądałem najgorzej chyba, nie?
Powiedz coś o technice kończącej tą walkę.
No, to co ten sędzia przerwał. Nie odpłynąłem, nie nic, no tak jak obiecywałem wszystkim, nie odklepę. Czekałem, aż spokojnie odpłynę, ale sędzia, kurde, za szybko podleciał, no cholera. Chciałem tak, jak już upaść, to tak na samo, no ale sędzia za szybko przerwał, no. Trudno, ale nie odklepałbym, nie miałem tego w głowie w ogóle, nie szykowałem się do żadnego odklepywania. <laughs>
Dobre, dobre. Powiedz, jakie plany na przyszłość teraz?
Plany? No najprawdopodobniej w piątek zawalczę. <laughs>
No tak, bo ty lubisz dzień po dniu walczyć, co nie?
Tak, ja lubię takie eskapady. Czuję, że do walki z Lasotą wyszedłbym, Marcinem Lasotą, wyszedłbym 2 miesiące temu, od razu bym się dowiedział. Tak samo przygotowany, bo ja cały czas jestem w gazie, cały czas jestem gotowy do walki, do każdej walki. Dostałem jakąś propozycję i to jakie głupie pytanie, czy się zgadzasz, nie? No kurde. Po co takie pytania zadają? <laughs> I piszą na kartę, dają kogoś do walki i wchodzę, nie? Co robimy, nie?
A to był taki twój debiut na takiej większej gali, takiego kalibru. Jak atmosfera to, jak ci się podobało?
No, oczywiście tak, jestem bardzo zadowolony, nigdy nie narzekam.
No bardzo mi się podobało, generalnie super otoczka, że telebimy były, widać było, no to kurde, spełnienie marzeń. Ja mam 19 lat, a takie marzenia to się marzyło jako dziecko, nie? Każdy tak marzył, żeby być kimś, nie? No i mi się to udało, no. Tylko że przegrałem, ale pokazałem się, nie? Spełnienie marzeń to było.
No właśnie, przygotowania tylko w Bochni, czy były jakieś wyjazdy?
Bochnia cały czas lojalnie, cały klub, cały czas jeden klub od początku. Nie przeskakuję z kwiatka na kwiatek, ani nie nic. Jak za coś się biorę, za jedną pracę, to cały czas robię jedną pracę, jeden trener, nie jeden trener, jeden klub. Nie zmieniam, nie cuduję. Po prostu cały czas będziemy dążyć do... Uczymy się na błędach, jedziemy dalej, nie?
Ostatnie pytanie, Tymek, <laughs> no walka wieczoru. Dawid Ozdoba, hardkorowe koksu. Widziałeś tą walkę i jeśli ją widziałeś, to co możesz o niej powiedzieć?
Kurde, ciężko mi wypowiedzieć, ja cały czas byłem przekonany, że Dawid to wygra. No co będę wieszał psy na kimś, no? Trudno, no nie mam takiego konkretnego zdania, muszę poznać bardziej sytuację, pogadać z trenerem. Na razie mu się nie pokazuję, bo też nie zagwiazdorzyłem dzisiaj, nie? <laughs> Może następnym razem, jak się spotkamy, to powiemy coś więcej o tej walce. Nie mam dzisiaj naprawdę zdania na ten temat.
Okej, dzięki za wywiad.
Dzięki za pozytywny wywiad, nie?
Jak zawsze.